Moi drodzy, chciałem Wam serdecznie podziękować za zaangażowanie w poprzednią zbiórkę. Wynik, który osiągnęliśmy, był cudowny, no i przekazuję Wam podziękowania od rodziców Jasia Superbohatera. I na tej karteczce, na tej karteczce jest Michał Szot. Michał Szot dostaje ode mnie plakat. Ten plakat, który, który jest w rozmiarze dosyć sporym, a jeden także będzie mógł powiesić na ścianie, będzie mógł, będzie mógł obramować, wrzucić gdzieś, gdzie będzie chciał. Także to jest plakat. Teraz Goku. Na tej karteczce jest Kacper Lamentowicz. Kacper Lamentowicz dostaje ode mnie pana Goku. Dzisiejsza zbiórka będzie nieco inna, ponieważ pierwszy raz będziemy zbierali po to, żeby pomóc osobie dorosłej. Dzisiaj zbieramy dla Pawła. W tym tygodniu proszę Was o to, żebyście wpłacali na zbiórkę dla Pawła. Wszystkie szczegóły jego sytuacji będą opisane w linku, który będzie pod nagraniem. W związku z tym, że zbiórka rusza teraz dopiero, no to też i losowanie nagrody, którą za każdym razem losujemy, będzie przesunięte. Informacje o tym będę wrzucał oczywiście na moje profile. Podczas wywiadu w My Politics obiecałem, że teraz będzie skrat. Ktoś z Was wylosuje jednego z moich przyjaciół skrata i dla drugiej osoby oferuję pana Mikiego. Zasady są proste. Wpłacacie co najmniej dwadzieścia złotych na podaną zbiórkę, a następnie na pomagamy z dziamborem małpa gmail kropka com wysyłacie do mnie informację, że wpłaciliście na tę zbiórkę, a po tygodniu y, zrobimy na live'ie losowanie osoby, która y, dostanie ode mnie w prezencie za zaangażowanie jedną z tych maskotek. Pomagamy dlatego, że pomagać trzeba, pomagać należy. Należy po prostu pomagać ludziom, którym nie pomaga system. My musimy wziąć to na siebie, ponieważ możemy. Myślę, że to niewiele, dlatego do dzieła, kochani. Przesyłajcie te informacje, tę prośbę też do swoich znajomych. Liczę na to, że uda nam się pomóc Pawłowi w jego walce o zdrowie.